Wydaje się, że nie ma nic prostszego niż powiedzieć kilka zdań do kamery.
Wydaje się... Nie, nie mogę.
Szkolenie w biurze
<laughs> Zapomniałam.
Szkolenie Instytutu Przyszłość uczyni z Was prawdziwych liderów komunikacji.
Mam nadzieję, że szkolenie Liderzy Komunikacji pomoże mi oswoić się z kamerą.
Uniknąć stresu w wystąpieniach publicznych.
Prawnikom zarzuca się, że mówią w sposób zawiły i niezrozumiały dla odbiorcy. Liczę, że po tym szkoleniu będę w atrakcyjny sposób mogła przedstawiać te bardzo zawiłe formy.
Moi drodzy, chciałam Was bardzo serdecznie powitać. Z większością już sobie uścisnęłam dłonie, więc mam poczucie, że już troszkę się poznaliśmy.
Żeby świadomie występować, świadomie kształtować przekaz, to jednak potrzebne są tak zwane umiejętności twarde.
Całkowicie jesteśmy zanurzeni w takim etapie rewolucji z tym, co się dzieje wideo w internecie. I tych formatów, które w tej chwili się pokazują w internecie, jest po prostu bardzo dużo.
Zwykle do internetu na przykład, no to bliżej się bierze, bo obrazek jest mniejszy i po prostu bliżej się przysuwa.
Szkolenia z Instytutu Przyszłość charakteryzują się przede wszystkim formą warsztatową. Nie są to stricte szkolenia, które polegają na wykładach i na przekazywaniu tylko teoretycznej wiedzy, ale jest to przede wszystkim zdobywanie umiejętności.
Uczestnik tego kursu, po ukończeniu tego kursu, przede wszystkim nie ma pewnego rodzaju oporów przed wystąpieniem z kamerą.
Szkolenie było dla mnie bardzo inspirujące i chyba najważniejsze jest to, że dowiedziałam się najwięcej o sobie samej, jak reaguję w stresujących sytuacjach.
W trakcie szkolenia zrozumiałem, że praca z kamerą jest ważna, ale równie istotne jest dobre przygotowanie, praca nad dykcją i wiedza, nie wspominając już o kreatywności.
Jestem bardzo zadowolona z kursu. Myślę, że wiele z niego wyniosłam i mam nadzieję, że w przyszłości mi się przyda.
Uczestnicy
Szkolenia
przekonali się,
że trening
czyni mistrza.
I ty
możesz zostać
liderem komunikacji.